Gramy i pomagamy. Pod takim hasłem organizowane będą tegoroczne Dni Chrzanowa. Podczas imprezy zbierane będą pieniądze na odbudowę zniszczonego przez pożar klasztoru w Alwerni.
Tym razem mieszkańcy Chrzanowa będą nie tylko świętować, ale także pomagać podczas Dni Miasta. W tym roku zaplanowano je na trzeciego, czwartego i piątego czerwca. Choć na organizację Święta Miasta jest o sto tysięcy złotych mniej niż w latach ubiegłych, to atrakcji nie zabraknie. Ten rok jest rokiem jubileuszy między innymi naszej instytucji i to będzie motyw przewodni organizowanych wtedy imprez, mówi Jan Smułka.
Promując działalność zespołów i naszych moksirowskich, i chrzanowskich ogólnie, tak rzecz można tutaj ująć, plus, tak jak powiedziałem, nasz jubileusz, jubileusz Sztywnego Pala Azji, który zaprasza jak gdyby swoich gości, będzie miał swój taki, swój taki dzień, jubileusz bardzo piękny chóru Żaby, który też będzie wpisany w te Dni Chrzanowa. Mamy nadzieję, że te wszystkie propozycje zostaną przyjęte przez mieszkańców z zainteresowaniem.
Podczas trwania imprezy z okazji Święta Miasta zbierane będą pieniądze na rzecz odbudowy klasztoru w Alwerni. Pożar wybuchł tam szóstego marca wieczorem. Prawdopodobnie ogień z kotłowni przedostał się na poddasze i rozprzestrzenił. Spłonął cały dach nad budynkiem klasztoru i kościołem. Szacunki po pożarze mówią o milionowych stratach. Klasztor ucierpiał nie tylko na skutek ognia, ale także wody, którą strażacy musieli ugasić pożar. Praktycznie zaraz po tych tragicznych wydarzeniach pojawiły się apele o wsparcie odbudowy alwerniskiego klasztoru. Taką pomoc zadeklarowało już województwo. Obojętne nie pozostały także władze Chrzanowa. Wiadomo już, że kilkanaście tysięcy złotych, jakie co roku przeznaczano na pokaz sztucznych ogni wieńczących święto miasta, w tym roku przekazane będzie właśnie na rzecz tej akcji. Organizatorzy Dni Chrzanowa mają nadzieję, że w tej sytuacji mieszkańcy ze zrozumieniem przyjmą fakt, iż pokazu sztucznych ogni nie będzie. Liczą też, że chrzanowianie otworzą portfele i wspomogą odbudowę klasztoru, wrzucając pieniądze do puszek, z jakimi będą chodzić harcerze.
Myślę, że mieszkańcy Chrzanowa czy powiatu chrzanowskiego, którzy odwiedzą nasze sceny tutaj, rynek i, i Plac Tysiąclecia, no na pewno zechcą jakieś datki dać do tych puszek.
To nie jedyny sposób, w jaki mieszkańcy będą mogli wesprzeć klasztor. W planach jest także bicie rekordu Guinnessa dedykowanego tej akcji.
Chcemy pobić rekord Guinnessa w kapeluszach, ilości kap- osób w kapeluszach balonowych na, w jednym miejscu zgromadzonych. Taki rekord został pobity w stanie Utah w dwa tysiące siódmym roku. Było tam wtedy cztery tysiące siedemnaście osób.
W jaki sposób ta akcja ma wesprzeć odbudowę klasztoru? Na ten cel przekazane będą pieniądze ze sprzedaży specjalnych balonów, z których powstaną wspomniane kapelusze. A co jeszcze zaplanowano na tegoroczne Dni Miasta? Oczywiście koncerty. W sobotę sceną Placu Tysiąclecia zawładnie zespół Sztywny Pal Azji i jego goście, którzy wystąpią podczas jubileuszu Sztywnego. Zagrają na nim między innymi takie zespoły jak
To jest zespół U R Pawła Nazimka, to jest zespół, który składa się z części członków zespołu Świder Ani. Przylecą z Londynu chłopaki, żeby zagrać właśnie ze Sztywnymi dla nich wtedy. Zespół Kid A, zespół Wyrok.
Z kolei niedziela to korowód orkiestr dętych, wspomniany rekord Guinnessa i występ zespołu Demono. Jak co roku sporo będzie także działo się na chrzanowskim rynku, przy czym tam atrakcje czekają głównie dzieci i seniorów. Jednym słowem atrakcji nie zabraknie i przy okazji będzie można pomóc. Zresztą klasztorowi w Alwerni można pomagać już teraz, wpłacając pieniądze na jego konto. Trzeba jednak uważać, bo niestety pojawiły się osoby, które próbują żerować na tym nieszczęściu. Policjanci otrzymali już informacje o plakatach, na których umieszczono prośby o wpłaty na rzecz klasztoru. Niestety podano tam niewłaściwy numer konta.
Tym, że podany był inny numer konta niż to, które posiada klasztor w Alwerni, jak też w tle tego ogłoszenia no, nie znajdowała się, nie znajdowała się, nie znajdowało się zdjęcie samego klasztoru.
Policja poszukuje autora tych plakatów, który prawdopodobnie odpowie za oszustwo. A jeśli ktoś chce wpłacić pieniądze na rzecz klasztoru, to prawidłowy numer konta odnajdzie na oficjalnej stronie internetowej Bernardynów lub może poczekać do Dni Chrzanowa, bo przecież w tym roku gramy i pomagamy.